Cześć, miło mi, że jesteś. Witam na Kryminalnym Polu. Tym razem opowiem o głośnej sprawie z Białegostoku z 1961 roku, w której zapadły aż 3 wyroki śmierci. Zapraszam do wysłuchania sprawy z ulicy Monopolowej. Pewnego styczniowego popołudnia przed jednym z parterowych domków przy ulicy Monopolowej zatrzymał się milicyjny samochód. Wysiadł z niego prokurator, któremu asystowali oficerowie śledczy. Wszyscy skierowali się przed drzwi wejściowe przy jednym budynku. W środku panował świąteczny nastrój i rodzinna atmosfera. Grała muzyka, trójka dzieci bawiła się wokół kolorowo oświetlonej choinki. W pokoju na tapczanie leżała młoda kobieta, popijając herbatę. Nie była zdziwiona tą wizytą władz. Przyjęła ich bardzo spokojnie. Prokurator zapytał uprzejmie kobietę, czy nazywa się Eugenia P., na co ta odpowiedziała twierdząco. Wówczas zadał jej następne pytanie, mianowicie, gdzie przebywa obecnie jej mąż? Kobieta wzruszyła ramionami i wypiła łyk herbaty. Stwierdziła, że nie wie, nie ma nawet najmniejszego pojęcia. Mąż opuścił ją kilka miesięcy temu, a zapewne pojechał do swojej rodziny. Prokurator był jednak dobrze przygotowany i już wtedy wiedział, że męża kobiety nie ma ani u rodziny, ani nigdzie indziej. Zapytał, czy pozwoli im rozejrzeć się po mieszkaniu. Kobieta skinęła twierdząco głową i dodała, że jeśli ich to interesuje, to w porządku. Dom nie był duży. Składał się z pokoju i wąskiej kuchni. Na ścianach wisiały święte obrazki. Jedynym luksusem, jaki udało się zauważyć, było duże radio stojące pod oknem. Prokurator był zainteresowany głównie kuchnią. Jego uwagę zwróciła klapa piwniczna znajdująca się pośrodku izby. Pociągnął ją za uchwyt i zajrzał do środka. Wewnątrz zobaczył jedynie kartofle, ale coś innego przykuło jego uwagę. Zwrócił się więc znów do kobiety z pytaniem, dlaczego jej piwnica jest tak bardzo płytka? Eugenia mruknęła, że nie wie, jednocześnie wstając, aby nalać sobie następną szklankę herbaty. Dodała, że zawsze taka była. Po tych słowach mężczyźni wyszli na chwilę z mieszkania. Udali się do sąsiadów z prośbą o obejrzenie ich piwnicy.
Sąsiadka, zaintrygowana przyczyną tych nagłych odwiedzin, chętnie uniosła klapę wiodącą do piwnicy. Wszystkim zgromadzonym ukazało się głębokie pomieszczenie. Chwilę później mężczyźni znów pojawili się w mieszkaniu Eugenii. Przekazali kobiecie informację, że u jej sąsiadów piwnica jest głęboka. Na co Eugenia zareagowała bardzo spokojnie, twierdząc, że być może i tak jest. Znów położyła się na kanapie, wydając się przy tym już bardzo znudzona wizytą tych panów. Prokurator jednak nie dawał za wygraną i drążył dalej. Dlaczego tak jest? Pani domu zaczęła się już nieco niecierpliwić. Powiedziała, że w piwnicy gnieździły się szczury i jadły kartofle, dlatego zamurowali wszystkie stare dziury. Możliwe, że właśnie dlatego było trochę płyciej. W odpowiedzi usłyszała, że chcieliby to sprawdzić i chyba będą zmuszeni rozwalić ten beton. Kobieta była coraz bardziej znużona ich obecnością i odpowiedziała im tylko, że mogą robić, co im się żywnie podoba, po czym rozłożyła się jeszcze wygodniej na kanapie. Mężczyźni przystąpili do pracy. Przez chwilę w mieszkaniu panowała cisza, przerywana jedynie stukaniem w beton. W pewnym momencie jeden z oficerów odkrył rękaw damskiego płaszcza. Zapytał ostro, co to jest. Eugenia nic nie odpowiedziała. Mężczyzna powtórzył pytanie, co to jest? Tym razem właścicielka domu spojrzała na niego i po chwili wahania rzekła. Chyba się pan domyśla. Stwierdziła, że nie będzie mówić przy dzieciach. Chwilę ociągała się, zanim wstała z tapczanu i przeszła do zarzuconej kuchni gruzem. Tam leży mój mąż, oznajmiła po prostu bez większych emocji. Eugenia P. miała 18 lat, gdy wyszła za mąż za Stanisława. Przez 12 lat trwania małżeństwa ich stosunki nie układały się najlepiej. Początki nie były jeszcze najgorsze. Eugenia twierdziła, że kochała swojego męża, lecz później to uczucie minęło. Zaczęła myśleć, jakby się od niego uwolnić. Zwierzała się ze swoich problemów małżeńskich koleżance z pracy, Irenie S. Obydwie były sprzątaczkami w miejskim przedsiębiorstwie komunikacyjnym. Szybko się zaprzyjaźniły i od tamtej pory nie miały przed sobą żadnych sekretów. Eugenia opowiadała, że mąż zaczął pić. Bił ją, maltretował zarówno ją, jak i dzieci, szczególnie najstarszą córkę Gucię.
Często musiała uciekać do sąsiadów, a także do pracy przychodziła pobita. Trzykrotnie odchodziła od męża i również trzykrotnie do niego wracała. Wierzyła bowiem, że wszystko się zmieni i jakoś ułoży. Później była z nim już wyłącznie ze strachu. Mąż miał jej rzekomo grozić, że zastrzeli ją, jeśli będzie mu nieposłuszna. Akurat w to mu uwierzyła, ponieważ wiedziała, że posiada broń, a kaburę widziała nawet ich najstarsza córka Gucia. Po wielu takich zwierzeniach i narzekaniach na swojego męża, Irena doradziła jej, aby pozbyć się problemu raz na zawsze. Skoro tak bardzo była nieszczęśliwa w towarzystwie Stanisława, to zdecydowanie trzeba było coś z tym zrobić. Początkowo miała zamiar otruć go przy pomocy pewnego lekarstwa, które miało właściwości trujące, lecz przyjaciółka odradziła jej ten pomysł. Jej zdaniem ten sposób był zbyt kłopotliwy i niepewny. Uznała, że zdecydowanie lepiej będzie zamordowanie Stanisława we śnie. Najlepiej, kiedy uśnie pijany. Ponadto obiecała pomóc swojej przyjaciółce w zabójstwie jej męża. Pozostawało tylko czekać na odpowiednią okazję. Jakiś czas później, gdy Stanisław upił się i usnął, jego żona przywiozła do ich domu swoją przyjaciółkę. Kobiety chciały napić się trochę wódki, zapewne, by dodać sobie odwagi, lecz wypiły za dużo. Poczuły się zniechęcone i zmęczone, po czym zasnęły, rezygnując z wykonania swojego zbrodniczego planu. Wkrótce potem wybrały inny wieczór. Od pozostałych różnił się tym, że Eugenia miała tego dnia otrzymać pieniądze za wynajem domu swojej matki. Suma 4,5 tysiąca złotych, której oczekiwała, była dla niej wyjątkowo wysoka, gdyż rzadko miała kontakt z takimi pieniędzmi. Dlatego zdecydowała się za przysługę, jaką miała wyświadczyć jej przyjaciółka, tym razem przy pomocy swojego męża, zapłacić 3000 złotych. Dodatkowo obiecała im wszystkie rzeczy po Stanisławie. Część chciała taniej sprzedać, a część po prostu oddać. Podobno męża Ireny nie trzeba było długo namawiać do tej współpracy. W każdym razie tego krytycznego wieczoru przybył wraz ze swoją żoną z przyjacielską wizytą do mieszkania państwa P. Przynieśli ze sobą wódkę, którą oczywiście finansowała Eugenia. To ona miała ponosić wszystkie koszty tegoż przedsięwzięcia. Nawet odpowiedzialność miała wziąć na siebie w razie gdyby coś poszło nie tak i wszystko się wydało.
Wieczór zapowiadał się bardzo miło. Towarzystwo zaczęło od wypicia wódki przyniesionej przez gości. Później pan domu, nie przeczuwając niczego złego, posłał po nową butelkę swoją małżonkę. Był już dość pijany i mocno zmęczony, gdy żona oznajmiła, że wychodzi do pracy na nocną zmianę. Przyjaciele mieli jej w tym towarzyszyć. Kiedy zamknęły się za nimi drzwi, Stanisław rozebrał się i położył na kanapie w kuchni. Niedługo później już twardo spał, tak jak oczekiwali tego wszyscy pozostali. Eugenia wcale nie musiała iść tej nocy do pracy. Udała się z Ireną i jej mężem do pobliskiej restauracji, aby kontynuować miły wieczór i pić dalej. Żartowali, że są na stypie, podczas gdy ich ofiara jeszcze żyła i spała spokojnie we własnym domu. Następnie znów kupili wódkę i wrócili na ulicę Monopolową. To właśnie wtedy wykonali swój okrutny plan przy pomocy siekiery, maglownicy i wałka. W czasie morderstwa w pokoju obok spały dzieci. Jedno z nich przerażone uciekło oknem do sąsiadki, zresztą jak zwykle podczas rodzinnych awantur. Po wszystkim obie kobiety wrzuciły zwłoki Stanisława do piwnicy. Eugenia miała się nimi zająć w przyszłości i bezpiecznie je ukryć. Ta kwestia już nie należała do małżeństwa, które jej pomagało. Oni zrobili swoje i tego samego wieczoru otrzymali obiecaną zapłatę 3000 złotych. Po odzież mieli zgłaszać się stopniowo w ciągu kolejnych kilku dni. Wiedzieli, że muszą być ostrożni. Po śmierci swojego męża Eugenia w różny sposób wyjaśniała fakt jego zniknięcia. Raz mówiła, że mąż ją opuścił, zabrał pieniądze po jej matce i następnie przeniósł się do swojej rodziny. Z kolei innym razem twierdziła, że siedzi w więzieniu. Jeszcze innym razem mówiła, że porzucił ją dla innej kobiety. Napisała nawet do rodziny za granicę, donosząc, że mąż popełnił kradzież i siedzi w więzieniu, tym samym prosiła o pomoc dla siebie i dzieci. Sama żyła tak jak dawniej, chodziła do pracy, widywała się ze swoim kochankiem Tadeuszem, a do mieszkania przyjęła sublokatorkę, która zostawała z dziećmi na noc, gdy ona sama musiała pracować. Jednak z czasem coraz bardziej zaczęła ją gnębić myśl o zwłokach leżących w piwnicy. Pomoc nadeszła niespodziewanie od sąsiadki Gertrudy, której zwierzyła się niemal nazajutrz po dokonanej zbrodni. Sąsiadka poradziła, aby zwłoki męża zamurować w piwnicy. Pomogła jej, a życzliwy majster w przedsiębiorstwie, gdzie pracowała, ofiarował jej worek cementu.
Gertruda kupiła trochę ziemi i obie kobiety pracowały wytrwale przez wiele godzin nad zabetonowaniem zwłok zabitego. Mijały tygodnie i już mogłoby się wydawać, że wszyscy zapomnieli o zniknięciu Stanisława, gdy w mieszkaniu Eugenii zjawili się przedstawiciele władzy. Niedługo później, w sobotę 24 lutego 1962 roku, cała trójka zasiadła przed sądem na ławie oskarżonych. Kiedy wprowadzano ich do sądu, czekał na nich cały tłum ludzi, wypełniając szczelnie sądowy korytarz. Wszyscy chcieli ich zobaczyć na żywo. Stawali na czubkach palców i wysoko zadzierali głowy. Milicjant z trudem torował drogę, usiłując przejść razem z oskarżonymi. Pierwsza szła ciemnowłosa kobieta w liliowym, wytartym palcie i chustce na głowie. Wyglądała bardzo młodo, można rzec, że nawet dziewczęco. Gdy została wprowadzona na salę sądową, przez chwilę rzucała bezradne spojrzenia, tak jakby znalazła się tutaj zupełnie przypadkiem, a później usiadła posłusznie na ławie oskarżonych. Ława ta nie była już pusta. Między dwoma milicjantami siedziała na niej inna młoda kobieta w czerwonej chustce. Była blada i zachowywała się tak, jakby nie zauważyła, że ktoś obok niej właśnie usiadł. Po krótkiej chwili milicjanci wprowadzili postawnego mężczyznę, który zdradzał objawy silnego zdenerwowania. Żadna z kobiet nawet nie zareagowała na jego widok. Obraz tej trójki mógł się wydawać bardzo mylący. Mężczyzna i dwie budzące sympatię kobiety, których obecność na ławie oskarżonych mogła wydawać się wręcz nieporozumieniem, byli oskarżeni o okrutne i dokładnie zaplanowane morderstwo. Na ławie oskarżonych zasiedli 30-letnia Eugenia P., 31-letni Edward S. i 28-letnia Irena S. Komplet orzekający pod przewodnictwem sędziego Sądu Wojewódzkiego Mariana Koniecznego nie miał łatwego zadania. Trzeba było ustalić zarówno stopień winy poszczególnych oskarżonych, jak również wymierzyć karę, na jaką zasłużyli. Czyn oskarżonych wstrząsnął opinią publiczną. Zarówno proces był rozprawą wyjątkową, gdyż prowadzoną w trybie doraźnym, jak i dokonana zbrodnia była wyjątkowa w swym ukartowaniu i wykonaniu. Tryb doraźny sądzenia polegał na uproszczeniu procedury oraz natychmiastowym wydaniu i wykonaniu wyroku z wyłączeniem środków odwoławczych.
Akt oskarżenia sporządzony przez prokuratora Zbigniewa Sieczko zarzucał Eugenii P., Edwardowi S. i Irenie S., iż dnia 29 października 1961 roku w Białymstoku, działając wspólnie w zamiarze pozbawienia życia Stanisława P., Eugenia P. przy użyciu siekiery, Edward S. maglownicy drewnianej, a Irena S. wałka od maglownicy, zadali mu szereg ciosów w głowę i inne części ciała, powodując rany tłuczone i rozległe pęknięcia czaszki, w wyniku czego Stanisław P. poniósł śmierć. To jest o czyn przewidziany w artykule 225 paragraf 1 kodeksu karnego. Oskarżeni przyznali się do winy. Podczas składania wyjaśnień Eugenia P. powiedziała, że przyznaje się do winy, ale podkreśliła, że jej mąż często upijał się, bił ją i dzieci. Zeznała, iż pożaliła się przyjaciółce, która oświadczyła, że no nie ma innego wyjścia i trzeba go zabić, jak przyjdzie pijany i położy się spać. Jej mąż miał im w tym pomóc. Powiedziała, że tamtego wieczoru wszyscy pili alkohol. Kiedy jej mąż usnął, uderzyła go siekierą kilka razy, lecz pierwszy uderzył go maglownicą Edward. Następnie zasłonił mu usta, aby nie mógł krzyczeć. Ona w tym czasie miała uciec do pokoju. Zobaczyła, jak jedno z jej dzieci ucieka przez okno. Edward nakazał żonie, aby ta wzięła pieniądze. On natomiast włożył ubranie jej zmarłego męża. Eugenia dodała, że zakrwawione ciuchy Edwarda i maglownicę spaliła. Irena miała później przyjeżdżać co jakiś czas i stopniowo zabierać ubrania Stanisława. Odpowiadając na pytania prokuratora, Eugenia zeznała, iż męża z pomocą przyjaciółki wrzuciły do piwnicy. Edward kazał im tam też wrzucić zakrwawiony koc i poduszkę. Edward S. przyznał się do winy i podczas składania zeznań powiedział, że tamtego wieczoru razem pili i jemu nalewali więcej. Eugenia miała dać mu maglownicę i wypowiedzieć słowa: „Bij, kochanka żony”. Później miała go jeszcze trochę podpuszczać, aż on z nerwów w końcu uderzył. Zaraz po tym uderzeniu Eugenia walnęła ofiarę prosto w głowę siekierą. Wtedy Stanisław miał krzyknąć: „Geniu, za co?” Edward dodał, że po tych słowach wziął go za gębę, a jego żona przyniosła ubrania Staszka. Maglownicę i siekierę Eugenia miała wyjąć spod kozetki, na której spał, niczego nie podejrzewając, Stanisław. Edward stwierdził, że wszystkiemu winna była jego żona Irena. Chciała zarobić pieniądze, a on jako niewykwalifikowany robotnik sezonowy często bywał bez zajęcia. Chciał jej pomóc zawsze za wszelką cenę, a być może był całkowicie pod jej wpływem? Sam o sobie mówił, że był alkoholikiem, uważanym również za człowieka nieogarniętego i nie w pełni zdrowego psychicznie.
Słuchał zapewne we wszystkim tej kobiety, która górowała nad nim inteligencją. Podczas składania tych zeznań płakał. Irena S. przyznała się do winy i zeznała, że 29 października Eugenia powiedziała jej i jej mężowi, że ma pieniądze. Później pili u nich w domu, następnie wyszli w trójkę do restauracji, a kiedy wrócili, Eugenia sprawdziła, czy jej mąż nadal śpi. Oni mieli czekać na ulicy. Powiedziała, że jeśli ma być szczera, to ten człowiek miał być zamordowany. Spór, jaki się pojawił, wyniknął z tego, kto ma uderzyć pierwszy. Irena wyjaśniła, że pierwszy uderzył jej mąż, następnie Eugenia i wtedy Stanisław krzyknął strasznym głosem. Ona w tym czasie miała nastawić radio i zgasić światło. Po wszystkim dostali 3000 złotych, ubranie i wyszli. Irena nie oszczędzała przed sądem wcale swojego męża. Twierdziła, że zgodził się pomóc w popełnieniu zbrodni, a pieniądze przyjęła w jego obecności. Dopowiedziała również, że nawet aresztowano go w kilka miesięcy później w garniturze i koszuli ofiary. Irena nie wykazywała emocji podczas składania zeznań. Mówiła logicznie, rzeczowo i jasno. Co najmniej jakby opowiadała o codziennych sprawach. Załamała się dopiero w momencie, w którym była mowa o jej własnych dzieciach, znajdujących się pod opieką rodziny. Stwierdziła, że dzieci chciałaby jeszcze zobaczyć. Po zeznaniach morderców przyszła kolej na zeznania świadków. Przed sądem zeznania złożyło 15 osób. Z reguły świadkowie inaczej przedstawiali sylwetkę zmarłego niż oskarżeni. Wskazywali co prawda na fakt, iż Stanisław pił wódkę i w ostatnich miesiącach przed śmiercią faktycznie się rozpił, lecz uważali, że nie tylko to było przyczyną kłótni w rodzinie państwa P. Mówili o romansach Eugenii i jej złym stosunku do męża. Twierdzili, że Stanisław kochał dzieci i dbał o nie jak umiał. Zdarzało mu się jednak być niesprawiedliwym i agresywnym pod wpływem alkoholu. Zwłaszcza najstarsza córka stawała się obiektem gniewu ojca. Ludzie plotkowali, iż to pewnie dlatego, że nie była jego córką. Pomimo tego Stanisław nie miał opinii złego człowieka. Pracował, starał się o dobrobyt rodziny. Mówiono, że jeśli nawet z czasem popadł w alkoholizm, to przyczyniło się do tego jego nieszczęśliwe życie. Jednak największe zainteresowanie pośród świadków wzbudziła 35-letnia Gertruda C.
Była ona sąsiadką Eugenii. Pomagała jej zabetonować zwłoki w piwnicy. Podczas składania zeznań kobieta twierdziła, iż nie otrzymała w zamian należytego wynagrodzenia. Stwierdziła, że dostała 3 makatki, czyli niewielkie tkaniny dekoracyjne. Szafę pożyczyła, a żyrandol kupiła. Sąd ujawnił w tym miejscu jednak protokół ze śledztwa, w którym kobieta zeznała, iż za udzieloną pomoc i utrzymanie w tajemnicy dostała szafę, makatki, żyrandol, za który zapłaciła w połowie oraz 500 złotych. Jak widać, jej zeznania nie były spójne. Pozostali świadkowie potwierdzili fakty małżeńskich sprzeczek między Eugenią a Stanisławem. Wskazywali jednak jeszcze na coś innego niż alkohol. Twierdzili, że kłótnie często były wynikiem pretensji Stanisława do żony o to, że utrzymuje ona bliskie znajomości z mężczyznami. Kolejny świadek, Irena S., zeznała, że Stanisław pracował w CPN stosunkowo krótko. Jeden z pracowników miał jej opowiadać, że gdy raz robiono składkę na wódkę, to Stanisław odpowiedział mu, że co prawda ma 100 złotych, ale ich nie da, gdyż były to pieniądze przeznaczone dla dzieci na chleb. Z kolei świadek Zofia S., mieszkająca od grudnia u Eugenii, złożyła zeznania, w których twierdziła, iż Eugenia mówiła do niej, że jej mąż skradł pieniądze i uciekł. Często też odwiedzała je sąsiadka Gertruda i pytała, czy nie odczuwają strachu, czy nie mają złych snów i czy nie czuć przykrego zapachu. Zofia twierdziła, że na początku w ogóle nie wiedziała, co te pytania mają znaczyć. Teraz jednak wszystko nabrało sensu. Można by się zastanawiać, czy alkohol był jedynym i prawdziwym powodem, dla którego Eugenia przestała kochać swojego męża, a następnie znienawidziła go do tego stopnia, że zapragnęła usunąć go ze swojego życia skutecznie i raz na zawsze. A może przyczyny były jeszcze inne? Być może tak jak wskazywali niektórzy świadkowie, Eugenię ciągnęło do towarzystwa innych mężczyzn. Podczas składania wyjaśnień przez przesłuchiwanych w pewnym momencie padło nazwisko Tadeusza K. Kiedy tylko Eugenia je usłyszała z ust sędziego, natychmiast zbladła i zaczęła się wiercić. Tadeusz był z zawodu szoferem i jej przyjacielem. Widywała go często w ciągu ostatnich 2 lat. Ich relacja rzekomo była powściągliwa, niemal chłodna. Na pytanie, czy kochała Tadeusza K., odpowiedziała twierdząco. Mężczyzna był żonaty i miał trójkę dzieci. W pewnym momencie wszedł na salę rozpraw w charakterze świadka. Wyparł się swojej miłości do Eugenii i niechętnie przyznał się do nic dla niego nieznaczącego romansu. Eugenia słuchała go z obojętnym wyrazem twarzy.
Zapewne ciekawą dla sprawy byłaby opinia lekarzy i psychologów na temat osobowości oskarżonych. Jednakże sąd nie uwzględnił wniosków obrony dotyczących badań psychiatrycznych. Opinię sądowo-lekarską przedstawiła kierownik Zakładu Medycyny Sądowej Maria B., z której wynikało, iż zadane ciosy nie mogły być przyczyną natychmiastowej śmierci, a śmierć nastąpiła wskutek duszenia lub dławienia. Natomiast doktor Tadeusz J. zwrócił uwagę, że w oparciu o sekcję nie można stwierdzić, co było przyczyną śmierci. Zwłoki zbyt długo przebywały bowiem w ziemi. Prokurator Zbigniew Sieczko zażądał kary śmierci dla wszystkich oskarżonych, podkreślając przy tym, iż na ławie oskarżonych zasiedli żona i wynajęci mordercy, którzy dopuścili się mężobójstwa i zabójstwa. Nie znalazł najmniejszych okoliczności łagodzących dla popełnionego przez nich czynu. Niezwykle surowo ocenił sylwetkę Eugenii P. oraz ludzi, którzy za pieniądze pomogli jej w popełnieniu bestialskiej zbrodni. Trzem adwokatom, którzy z urzędu bronili oskarżonych, przypadło niełatwe zadanie. Charakter zbrodni i sposób jej popełnienia wywołał niezwykle silne oburzenie i wstręt społeczeństwa. Opinia publiczna obróciła się przeciwko oskarżonym, a w czasie przemówienia prokuratora na sali sądowej rozległy się oklaski. Obrońcy oskarżonych znaleźli jednak okoliczności łagodzące, bo jak twierdzili, w życiu znaleźć je można dla każdego człowieka i dla każdej niemal sytuacji. W przypadku Eugenii P. uznano za okoliczność łagodzącą jej zawody miłosne, jakich doznała najpierw do męża, a potem do przyjaciela, który wyparł się jej na sali sądowej. W przypadku Edwarda S. wskazano na alkoholizm, w który popadł niemal w dzieciństwie, jego nieszczęśliwą młodość i brak zdolności do wyższych uczuć. Natomiast o Irenę S. walczyć było najtrudniej. Całe jej zachowanie kazało przypuszczać, iż nic nie zrobiła pod wpływem chwili, tylko z premedytacją dla kilku tysięcy złotych. W ostatnim słowie, jakie przysługiwało oskarżonym, wszyscy wypowiadali się płacząc i szlochając. Eugenia P. prosiła o darowanie życia. Edward S. prosił sąd, aby mógł wrócić do społeczeństwa i do dzieci. Irena S. powiedziała, że zdaje sobie sprawę, iż maczała ręce we krwi niewinnego człowieka, który pozostawił troje dzieci. Jednak dla dobra swoich dzieci prosiła o nadzwyczajne złagodzenie kary.
Na wyrok oczekiwano z ogromnym napięciem. Ludzie zgromadzeni na sali sądowej zamarli w oczekiwaniu. O godzinie 23:15 wśród przeraźliwej ciszy sędzia Marian Konieczny rozpoczął odczytywanie wyroku wydanego w trybie doraźnym. Eugenia P. Kara śmierci. Edward S. Kara śmierci. Irena S. Kara śmierci. Wyrok był ostateczny i oskarżonym przysługiwało jedynie prawo zwrócenia się o ułaskawienie do Rady Państwa. W dostępnych materiałach nie udało mi się dotrzeć do informacji, czy wykonano na wszystkich trzech oskarżonych wyrok śmierci. Dziękuję bardzo za odwiedziny. Z chęcią poznam Twój komentarz w tej sprawie, więc jeśli masz ochotę, to daj znać, co o niej myślisz. Życzę dużo zdrowia i rozwagi. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniesz ze mną na dłużej. Do usłyszenia niebawem. Pozdrawiam ciepło. Cześć!